Hej twardzielu, dzisiaj najbardziej niepokojące wypowiedzi polityków, którzy mówią o zbrojeniach dla obronności, a jednocześnie podżegają do wojny.
Trafi tam, gdzie powinien trafić. Za kraty albo na cmentarz.
Proszę o wasz głos, bo chcę być prezydentem pokoju.
Putina wgnieciemy w ziemię.
Powiem ci także, co myślę o kandydatach na prezydenta. Zaczynamy.
Oglądacie newsy i entertainment. Tak nisko upadliście.
To są globaliści, klimatyści, pedeści.
Te ludzi uśmiechniętych jest znacznie więcej. Uśmiechnijcie się, brygada, hej!
Robi pan z siebie klauna, panie wiceprzewodniczący.
Zobaczcie, kto ubiega się o urząd prezydenta. To już jest moment, aby Polacy przestali mieć jakiekolwiek kompleksy, bo ci, którzy nami zarządzają, nie mają wstydu.
Widzę coraz mniej kompleksów.
No to równie dobrze ja mogę tam wystartować tylko po to, żeby synów zdisować na żywo.
Wyzwę ich od najgorszych, a ludzie będą mi przytakiwać i bić brawo.
Ale w następnych wyborach wezmę udział, jeśli chcesz. O ile w ogóle dożyjemy, bo pod ich nierządami to mało prawdopodobne.
A w takim tempie to nam się planeta po prostu spali. To nam się planeta po prostu spali.
Panie pośle, co pan robi? Panie pośle, co pan robi?
Twardzielu, w tych wyborach bierze udział nawet intruz.
Wyglądacie jak typy, co na Syberii w gułagu siedzieli za majty czy coś takiego.
Szczebrzeszyna.
Gdzie chrząszcz?
Brzmi w trzcinie, proszę państwa.
Który chce walczyć z partyjniactwem, zakładając partię.
Prawdziwych bezpartyjnych, prawdziwych niezależnych. My stworzyliśmy ruch bezpartyjnych i samorządowców.
Który został partią.
On twierdzi, że wie, czy będzie wojna w Polsce, czy nie.
Mamy dużo wiedzy jako środowisko, z racji tej, że ludzie wiedzą bardzo dużo.
Sugeruje, że jest to już dogadane w kuluarach.
Pan nawet nie chce powiedzieć, czy
Dogadali się.
Czyli wie, ale nie powie.
To może pan powiedzieć, czy będzie, czy nie.
Jak
Nie, to proszę państwa, ja jestem za poważnym człowiekiem.
Nie mogę powiedzieć.
Nie może pan, czy pan nie wie?
Wiem, ale nie powiem.
Oświadcza, że Tusk nie zrobiłby niczego, co jest niekorzystne dla obywatela.
Jak dubiel, wiedział, nie powiedział.
Chyba mu się pomyliło. Raczej nie zrobiłby niczego, co jest korzystne.
Prosta decyzja, żeby benzyna w Polsce kosztowała nie ponad 6 zł, tylko 5 zł. 5,19. I mogę to dzisiaj powtórzyć. Ja nie biorę odpowiedzialności za ceny benzyny, bo to nie jest decyzja premiera.
I mówi, że jest głosem zwykłych ludzi.
Chcę być głosem ludu, jestem głosem ludu.
Głosem zwykłych ludzi to jestem ja. Ty nie mówisz naszym językiem.
Rządu polskiego będzie działał na szkodę obywateli, bo ja nie mam takiego podejrzenia.
Danke.
To, że dzisiaj jeden z drugim polityk może nagrać TikToka, jak z rodzinką robi śniadanie, to nie znaczy, że jest twoim przyjacielem. Te wszystkie programy mają za zadanie ocieplić ich wizerunek. Odklejony milioner za brak posiadania dzieci chce ludzi karać podatkiem 800 zł.
Bykowe trzeba wprowadzić. Rozmawialiśmy tutaj.
Ile tego bykowego?
800 zł.
Miesięcznie?
Tak.
Jakby mało było patologii, która wyrosła z niechcianego potomstwa. Menele rozmnażający się tylko po to, aby benefity przepijać w bramach. Całe Step Record. No ale pan zadowolony, bo te pieniądze wydadzą na jego browar.
No po prostu, jakby to powiedzieć.
Ale skąd pan się wziął?
Jak sobie zachrumkał,
Na nie zagłosowali.
Chłopie, jeżeli wprowadzisz taki podatek, to resztki polskiej inteligencji wyjadą z kraju.
800 zł.
Miesięcznie?
Tak.
Załóżmy, że zgodnie z tym postrzelonym planem Polacy zaczną rozmnażać się na potęgę. To może odpowiedz pan, ile z tymi dziećmi będą czekać w kolejkach do lekarza.
Przysięgam, że nikt nigdy nie jest w stanie mnie kupić.
Lista numer 21, Opole, pan poseł Paweł Kukiz.
Przysięgam, że nigdy was nie zdradzę.
A jeżeli mówimy o emigracji ekonomicznej, to niestety, ale największą krzywdę za granicą może zrobić ci drugi Polak.
Jak się
Pan do Berlina i co pan tam mówi na pierwszej wizycie?
Że musimy załatwić sprawy poważne. Naprawdę, siadamy.
Siadamy. W Berlinie to ty możesz usiąść na tej swojej fujarce co najwyżej.
Proszę bardzo.
Ludzie, nie dajmy się skłócać politykom.
Siadamy.
Czym innym jest państwo jako administracja, a czym innym jest naród jako ludzie.
Jaki ten Jakubiak jest głupi, kurwa, ja tego nie wiedziałem nawet, bo ja nie daję tam jeba, kurwa, jakieś wystąpienia, jakichś melepetów, kurwa, z wąsem. Kulawy ziom, dziękuję bardzo za suba. Jedyny ziomek, kurwa, którego szanowałem z wąsem, to już nie żyje.
Państwa przeciwko sobie? Czemu?
Bo to kurewsko przekomiczne.
Oczywiście jeśli chodzi o polityków, tak?
Jest.
W tych czasach nawet z wujka Samodno zrobili eksperta od geopolityki w TVP.
Mi się wydaje, że demokracja w Polsce ma się bardzo dobrze, a głosowanie korespondencyjne, no to chyba nie będzie taki problem.
Reprezentant kultury buntu klęknął do rządowego kija i śpiewa im sopran w głębokim gardle.
Ta muzyka buntu.
Dla mnie, wiesz, jeżeli raperzy reklamują Coca-Colę czy McDonalda, to jest w ogóle jakaś pomyłka.
Za 500 złotych od PiSu sprzedał własny naród.
Wuju, wuju, słuchaj, no ale brałeś ten hajs z TVP czy nie?
Słuchaj, tak, no więcej, wiesz, tak jak się bierze stawki, wiesz, to nie były jakieś, <laughs> wiesz, milionowe ten.
Żałosny podkreślam.
Chłop się go pyta, czy warto było dać sobie obić mordę w cyrku.
Ręka w gipsie, nos złamany, szczęka złamana, oczodół w dwóch miejscach, operacja na chirurgii twarzowo-szczękowej.
Pytanie, czy warto było teraz?
No to jest dobre pytanie.
No jak nie było warto? Przecież oni są męskimi odpowiednikami modelek z Dubaju. Dla kasy zrobią wszystko.
Jak kupisz mi dżinsy, to zrobię ci loda.
Ziobro przez lata betonował prokuraturę swoimi ludźmi. Zniszczył życie tysiącom rodzin, które gnębili, nadużywając władzy. Na areszt bydlaka, co on jeszcze robi na wolności?
W momencie, kiedy komisja występowała o areszt, już Zbigniew Ziobro był w rękach organów ścigania.
No ale wujek Samodno mówi, że dzięki nim może teraz legalnie jarać gandzie.
<laughs>
Pamiętajcie, że to właśnie PiS zalegalizował medyczną marihuanę i dzięki temu możecie teraz pójść do apteki.
Co wy tam palicie?
Matko Boska, ile tu jest narkomanów, ile tu jest tych strzykawkowców.
Od razu mówię, jak wybierzesz tego kibola, to ułaskawi wszystkich przestępców z PiSu łącznie z Ziobro. I jeszcze bardziej podzieli Polskę.
Polski rolnik, polskie pole na polskim stole.
O ja pier...
Natomiast pachołek od Sorosa do podziałów dokłada jeszcze wojnę płci.
Bo po prostu kobiety są lepiej wykształcone, są lepsze, są bardziej odpowiedzialne.
Z czym ci się to kojarzy? Wykrzykiwanie, że jedna grupa społeczna jest lepsza niż druga grupa społeczna.
Są lepsze.
Skoro kobiety są lepsze, to nie rozumiem, po co kandyduje na prezydenta. No chyba że po tym pochwalaniu dewiacji już utożsamia się jako kobieta.
A po tranzycji uznałem, że to był maciupci błąd i przeszedłem fazę bycia prezydentem Stanów Zjednoczonych.
Panie są dla niego tak dobre, że chce, aby pracowały 7 lat dłużej. I twierdzi, że jest niezależny.
Jeżeli ja zostanę prezydentem, to będę niezależnym prezydentem.
Bo będę mega niezależny i nigdy nie stanę na żadnej partyjnej imprezie.
Jak ja widzę, co on zrobił ze stolicą, to jestem przerażony.
Kiedy mówię Polska, mam przed oczami...
Wiadomo, że świat dokądś idzie, ale czy to jest do przodu?
Ograniczanie swobód, wzrost depresji, nagradzanie patoli, zacieranie pamięci po ludziach, którzy poświęcili życie, żeby to miasto odbudować. Same siedziby dla korporacji.
Jedzmy razem Prince Polo, drodzy państwo!
Po co pan chce być prezydentem Polski?
No właśnie po to, żeby prezydentem Polski był ktoś, kto jest osobą niezależną.
Jak pan <laughs> niezależny, jest pan wiceprzewodniczącym partii.
Ale serio?
Ośmieszanie siebie to jedno, ale ośmieszanie Polski.
Na to ochotę przekraczać granice i rozwalać nasz kraj.
Nikt nigdy w innych państwach nie przyznawał uchodźcom prawa równego obywatelom.
I mamy w tej chwili wojnę na naszej wschodniej granicy, wojnę hybrydową.
Tak jakby ci ludzie nam wojnę wypowiedzieli. To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi.
Dzisiaj mamy na naszej wschodniej granicy wojnę hybrydową. Planeta nam się spaliła.
Następny. Ja go oceniam jako najgorszy wybór z możliwych. I już ci mówię dlaczego.
Czy chce pan więcej władzy?
Chcę więcej władzy po więcej odpowiedzialności przede wszystkim.
Niektórzy mówią, że nie można chlać, jak się ma dzieci, ale to nieprawda. Można, tylko trzeba Niektórzy mówią, że nie można chlać,
Przede wszystkim.
O chuj chodzi, kurwa, o co chodzi tutaj ten? Ja nie wiem, czy mogę, czy powinienem się, kurwa, o podbródku, kurwa, opowiadać, ale co to jest, kurwa, za jakaś dziwna konstrukcja?
Jak się ma dzieci, ale to nieprawda. Można, tylko trzeba wstawać rano. Na tym polega odpowiedzialność.
Jak to mówił Napoleon, urzędnicy są jak książki na półkach. Im wyżej postawieni, tym rzadziej do czegoś służą. Koalicja oznacza u nich dzielenie się łupami. Mieli odpolitycznić spółki, a ludzie Hołowni żrą teraz z naszych pieniędzy na potęgę.
Nie musieć nic robić, a i tak zarabiać krocie. Niech żyje siedzenie na dupsku.
Obowiązek służby wojskowej? No tak, popieram. Popieram. Obowiązkowego poboru młodzieży.
Awansów, przekonanie, że się służy wspólnej sprawie, ale też przekonanie, że w skali taktycznej moja drużyna na drużynę rosyjską jesteśmy lepsi, mamy lepsze wyposażenie, co łatwo można później telefonami, prawda, w mediach społecznościowych pokazać, tak jak to robią Ukraińcy.
Co to jest, jak nie propaganda? Tak samo wabili tych biednych Ukraińców, którzy już zginęli, podczas gdy oligarchowie śpią na miliardach. Bo żeby wysłać kogokolwiek na front, aby umiał obsługiwać tak zaawansowane technologicznie urządzenia, potrzeba kilku lat szkoleń minimum.
Tak, to jest dosłownie to, co ja mówię. To jest zdanie, które ja też mam. Bardzo często dostawałem pytania przez ostatnie 3 lata, no na początku jak Rosja najechała Ukrainę, były trochę wcześniej. O, a co by było, gdyby była wojna w Polsce, co byś zrobił? A co ja mam kurwa zrobić? To nie jest pierwsza wojna światowa, gdzie kurwa kopiemy okop kurwa w jednym miejscu, naprzeciwko nas kurwa kopią okop kurwa w drugim miejscu i ze 100 metrów kurwa niecelną bronią próbujemy w siebie trafić. Po dwa naboje kurwa co 2 minuty strzelamy, bo oczywiście kurwa podczas pierwszej wojny światowej nawet broni automatycznej na początku nie było, potem już zaczęła wchodzić coraz lepsza, ale oni kurwa strzelali pach i kurwa musieli przeładować, albo kurwa rzucali granatem kurwa na oślep. No i tak się kurwa siedziało w tym okopie kurwa 3 miesiące, aż się gruźlica kurwa nie wyjebała z butów. Albo jak im nie zabrałeś okopu kurwa. Jak im zabrałeś okop, no to oni sobie budowali następny okop i no i tak kurwa i tak to wyglądało. Ewentualnie ktoś wbiegł do twojego okopu kurwa i ci wrzucił granat. Nie masz żadnych szans, stary. Jakby dosłownie kurwa nie masz żadnych szans. Dosłownie nie ma co iść na wojnę. Ja bym nie chciał, żeby była wojna. Nikomu z nas tego nie życzę.
Jak już był realizowany wcześniej.
Najlepszym sposobem zawsze była wojna. Tak, wojna a zmienia perspektywę 5 minut.
Krym nasz! Słońce nasze!
Twierdzą, że Donald Trump rozumie tylko język siły.
Donald Trump szanuje tych, którzy potrafią się postawić, tych, którzy rozmawiają z nim z pozycji siły.
Putin też rozumie tylko język siły.
Wszyscy wiemy, że Putin rozumie tylko język siły.
Ogólnie ze wszystkimi będą rozmawiać siłą, której nie mają.
Tylko że Chińczycy i Irańczycy rozumieją tylko język siły.
Tu się nie pierdoli w tańcu, zrozumiano?
Prezydent Trump dobrze i sensownie traktuje po partnersku tych, którzy są twardzi.
Jest pan na pewno pewien swojego planu?
Tak, zbombardujcie ich w chuj. Trzeba twardym być.
Ale pomyślmy, dlaczego te pacynki są takie cwane. Bo przegłosowali sobie ustawę o obronie ojczyzny, w której politycy mobilizacji nie podlegają. To jest niezwykle ważne, bo to nas wszystkich siłą wyślą w razie czego.
Granice zostaną zamknięte, dokładnie tak samo jak na Ukrainie, i mężczyźni zostaną siłowo wcieleni do wojska.
Nie ma żadnej rozmowy. Jedyną rozmową, jaka może z nim...
To jest właśnie najgorsze, bo wy macie coś takiego, że będziecie musieli iść do wojska. Ja nie będę musiał. <laughs> O, dlatego ja naprawdę nie chciałbym, żeby kurwa jakakolwiek wojna była, bo kurwa Bo nie chciałbym, żeby jacykolwiek, kurwa, moi znajomi, kurwa, czy nawet moi rodacy, kurwa, umierali. Ja też nie hihi. Kulawy ziom, tylko że ty, kurwa, nie masz nogi, nie? <laughs> Ja mam obywatelstwo innego kraju, kurwa, mogę sobie wyjechać. <laughs>
To zbudowanie takiej siły.
By was zapewnić, że świat padnie wkrótce na kolana przed naszą potęgą.
Chcę być prezydentem Polski, która nie boi się wojny. Bo się przerazi, tak? I podkuli cię ogon.
Chłopie, przecież jakbyś miał pójść na front, to byś krwawił w podpaskę. Niech zmienią tę ustawę że
Tak. Właśnie, to prawda. Chłop jeszcze na wojnie nie był, a już jest weteranem, kurwa.
W razie konfliktu zbrojnego rodziny polityków idą w pierwszej linii. Zobaczysz wtedy, jak zmienią narrację.
Ale pan nie tchórzy, tak? Czy poszedłby pan do wojska? Czy poszedłby pan do wojska? Nie poszedłby pan.
Tymczasem ten wysoki z trzeciej drogi do koryta mówi, że, cytuję, plecak ewakuacyjny mam wciąż spakowany.
Ma pan w domu plecak ewakuacyjny?
Wtedy sobie taki plecak przygotowałem i on do dzisiaj jest spakowany.
Nie masz za grosz jaj, gościu!
To jest niewiarygodne. Minister obrony mówi, że ma już plecak spakowany do ucieczki.
I on do dzisiaj jest spakowany.
A co by pan poradził Polakom?
Po to szkolimy na przykład dzisiaj dzieciaki w szkole i edukacja z wojskiem.
Żołnierze zawodowi z żołnierzami rezerwy.
Ja też bym chciał jeszcze jedną rzecz odkłamać, którą wam się mówi. Bardzo często też można było się natrafić w ostatnich, no ogólnie przez całe swoje życie. O, nie daj Boże, będzie wojna, a ty kurwa nie potrafisz z patyka kurwa i z kawałka sznurka domu zbudować. Jak ty sobie poradzisz? Niestety mieliśmy tak zwany reality check. Kto miał najlepiej, gdy Rosja zaatakowała Ukrainę? Ten, który potrafił kurwa w lesie kurwa znaleźć grzyba, którego można zjeść, albo tego, którego nie można zjeść. Ten, który potrafił kurwa rozstawić namiot kurwa w 5 minut, czy ten, który potrafił jedną puszką konserwową kurwa mieszkać na drzewie przez 2 tygodnie? Otóż żaden z nich. Najlepiej miał ten, który miał pieniądze, bo wsiadł swojego Rolls Royce'a i dzień później kurwa w Warszawie był pod hotelem Warszawa i w Witkacu jeszcze kupił parę ciuchów kurwa i pojechał dalej na Berlin.
Wgnieciemy w ziemię.
I on startuje z hasłem: tu ludzie są najważniejsi. Mój apel: jeżeli sprowokują konflikt, to w pierwszej kolejności należy zablokować im drogę ucieczki. To jest obowiązek każdego Polaka.
A gdzie te kardamonki? Jeszcze w piecu?
Jeszcze w piecu.
Czekamy. 3 minutki to były 2 minutki temu.
Tylko dodaj trochę żurawinek, a wszystko migiem ciach ciach.
<laughs> Ciap, ciap.
Jesteś beznadziejnym aktorem.
Przypominam, że prezydent jest zwierzchnikiem sił zbrojnych. Pytanie do żołnierzy.
Jak można się kurwa płakać nad konstytucją?
Czy nie wstyd by wam było oddawać komuś takiemu honory pod oddziałem?
Wszystko wskazuje na to, że jesteśmy tym pokoleniem, które stanie z bronią w ręku w obronie naszego państwa.
Ludzie, on chce nawet zakazania gotówki. Wprowadzić jedną z najbardziej odrażających form kontroli. Bo to oznacza, że rząd będzie miał całkowitą kontrolę nad twoimi finansami. I jednym przyciskiem będzie mógł od wszystkiego cię odciąć.
Trzeba skończyć z gotówką i przyjąć pieniądz cyfrowy, tak czy nie?
Tak, jak najszybciej tak.
Szymon Hołownia.
Ale wcześniej euro trzeba przyjąć.
Wtedy będą mogli ustalić nawet to, że jeżeli nie wydasz pieniędzy w określonym terminie, to przepadają. Mimo to Polacy wybrali na marszałka kolejnego ciemiężca.
No ale dobra, ale to już też jest teoria spiskowa i kurwa spekulacja.
Bo jak to mówią, problem nie jest w tym, że nie można nakarmić biednych, tylko w tym, że ciągle nie można nasycić bogatych.
Nigdy mało, to zasady bardzo się liczące.
Premier dopiero co mówił, że Trump
Nie o tym pisałem, tylko dopisałem jakiś kolejny kandydat. Googlowałem w internecie, nie ma za to kryminału.
jest rosyjskim agentem.
Że Trump został wręcz zwerbowany przez rosyjskie służby 30 lat temu.
Premier nawet udawał, że celuje w niego.
Pan niewolnik?
Teraz zdziwienie, bo ponownie został wybrany.
Słucham, tu prezydent.
Donald Trump może mieć związki wręcz agenturalne z Moskwą.
Nie, tego typu sugestii nigdy nie zgłaszałem.
Proszę, proszę, proszę. Wylazłeś z nory, żeby do mnie wrócić, bo zostałem grubą szychą?
Trump, jego zależność od rosyjskich służb dzisiaj już nie podlega dyskusji. To nie jest moje przypuszczenie.
Czy ten p*** naprawdę myśli, że prezydent USA mu te słowa zapomni? Takie rzeczy, że na przykład pluje na łeb Olafa Scholza albo Netanyahu, to ja sobie mogę mówić do kolegi pod blokiem. Ich dotyczy dyplomacja, tymczasem stwarzają dla nas jawne zagrożenie.
Ten zbrodniarz, który zabija dzisiaj dzieci.
Inne kraje już neutralizują stosunki. Korporacje planują powrót na rynek rosyjski. Prezydent USA określa Putina błyskotliwym geniuszem.
Wysłannik Stanów Zjednoczonych mówi, że chodzi o to, żeby był reset z Rosją. Reset z Rosją.
A my jak zwykle zostaniemy sami, wydojeni z pieniędzy i skłóceni ze wszystkimi.
To akurat prawda.
Napijmy się. Napijmy się. A, nie ma już. Mam wspomnienia z tym.
Przypominam, że media zawsze
Oni ze sobą będą chcieli handlować, bo kurwa się to opłaca, a Polacy, żeby z nimi ktoś chciał rozmawiać po czymś takim, jak się za kimś stawili, to będziemy najpierw musieli pójść i wystawić dupę. Bo w sumie bez nas się obejdzie, no ale jak im zrobimy promocję, to ewentualnie, nie?
Mijały się z prawdą. To samo było podczas konfliktu w Iraku i wielu innych. Tam też niby walczyli z globalnym terroryzmem, a wyszło, że głównie chodziło o ropę.
Nope, no weapons over there.
Zginęły setki tysięcy. Amerykańskie pieniądze w Iraku przypadły w udziale amerykańskim korporacjom.
Także jak jutro dojdzie do jakiejś prowokacji, a Trump powie, sami jesteście sobie winni, to już wiesz, kto za tą sytuację jest odpowiedzialny.
Powiedział, że powinniśmy zbombardować nasz własny statek i zwalić to na Wietnamczyków. Tak zrobiliśmy.
Jakiś wybuch bombowy. Mógł być nagrany nawet w Legolandzie.
Bo nasza siła, przecież my nie po to mamy wojsko, żeby nim kogoś atakować.
Jeszcze 2 miesiące i wzbogacimy uran.
Który wykorzystamy w celach pokojowych.
A te przygłupy w rządzie igrają naszym życiem, prowadząc międzynarodową politykę pod hasłem chcesz spokoju, szykuj się do wojny.
To oznacza, że jeśli chcemy pokoju, musimy szykować się na wojnę.
Chcesz pokoju, szykuj wojnę.
Jednak to przysłowie zostało mocno sparafrazowane na ich korzyść. W rzeczywistości brzmiało ono tak. Gotujcie się do wojny, skoro nie potrafiliście znieść pokoju. Przyznasz, że to zmienia postać rzeczy.
My się mamy czego bać?
Nie, no tak, wie pan, no wojna jest blisko.
Jeszcze jak słyszę, że ktoś z własnych pieniędzy finansuje kampanię. Ludzie, w co wy wierzycie? Sam system pozyskiwania funduszy wyborczych to jest legalna korupcja. Jak ja bym startował na prezydenta, to miałbym jedynie twój podpis. Albo i nie. A oni mają ciężkie miliony na kampanię. Resztę biorą z subwencji, a kasę wydaje szef sztabu. A sztab zatrudnia tysiące wolontariuszy. Ale przede wszystkim międzynarodowe korporacje i ludzie z listy najbogatszych Polaków. Wpłacają na przykład na takiego Trzaska jeszcze w prekampanii. A potem jak on dojdzie do władzy, to będzie robił im dobrze. Na tym to polega. Kluczowe wpłaty są dokonywane na konta tak zwanych fundacji, więc nie poznasz ani wpłacanych kwot, ani nazw darczyńców. Tak obchodzą przepisy.
2 miliony, 3 miliony.
Wydałem dużo.
Ale wydaje pan z własnych?
Nie chcę też mówić ile, bo jeszcze żona to obejrzy i będzie miała do mnie pretensje.
Na konto partii wpłaca obywatel polski, wyłącznie osoby fizyczne. A na konto fundacji nie ma ograniczeń. Jadą na grubo. Mogą wpłacać różne podmioty z zagranicy. Jaka niezależność. Tam lecą wagony siana, żeby wypromować ich w mediach.
Grzegorz Braun wystartuje samodzielnie.
Stawiam na to, że nie wystartuje. Jest zbyt rozsądny, żeby skakać na główkę do pustego basenu.
To nie mieści się w polskiej głowie, ale to przecież zdrajcy zaprzańcy.
Coś mi to k***wa śmierdzi, wiesz?
Więc wyniki wyborów zawsze są zgodne z preferencjami większości wyborców, ale tylko dlatego, że te preferencje popiera elita finansowa. Znamy to od lat 90. Takiemu politykowi wystarczy zaproponować intratną posadkę w spółce i będzie tańczył, jak mu zagrają. Zastanawiałeś się, jak to możliwe, że na przykład minister, który zarabia 10 tysięcy złotych, w ciągu kilkuletniej kadencji jest w stanie zgromadzić wielomilionowy majątek i nakupić nieruchomości za granicą. Na Florydzie lub w Szwajcarii, gdzie jedna nieruchomość potrafi kosztować 10 milionów. Zgadnij.
Nie wiem, choć się domyślam.
A najbardziej absurdalne jest to, że ludzie zamiast jednoczyć się przeciwko władzy, dali się zbałamucić. Kłócą się we własnych domach. O kogo? Podzieleni na obozy stają w obronie swoich oprawców.
Czasami ofiary opresji są wycofane tak bardzo, że zaczynają współczuć swoim ciemiężcom.
Nie przesadzam, niektórzy wręcz skaczą sobie do gardeł. Także politycy przy pomocy mediów zrobili świetną robotę, żeby wszystkich podzielić. Mówiąc, że lecimy na aquapark, a prowadzą nas do rzeźni. Ja ci przedstawiłem swoje zdanie, nie kalkulując jak raperzy. Ty możesz mieć inne.
Moja jest tylko racja i to święta racja.
W następnym odcinku powiemy o wpływie wielkich korporacji na decyzje polityków, co moim zdaniem ma największy wpływ na sytuację gospodarczą i polityczną u nas w kraju. Pozdrawiam.
No zawsze będzie trochę, zawsze się trochę lobbuje, że tak powiem, nie? Ale ja powiem szczerze, ja nie jestem jakiś tam kurwa, wiesz. Ja do momentu, kiedy nie zostanę politykiem, to jestem sprzedajny. Ale jakbym był politykiem, to bym
Dobra, pierdolę, idę spać. Trzymajcie się, miłego dnia, pa pa.